Kalendarz Dobry Zasiew 2025.
Wtorek, 25 marca. Czy moje słowo nie jest jak ogień, mówi Pan, i jak młot, który kruszy skałę? Księga Jeremiasza, rozdział 23, wiersz 29. Jako odrodzeni nie z nasienia skazitelnego, ale nieskazitelnego, przez Słowo Boże, które żyje i trwa. Pierwszy list Piotra, rozdział 1, wiersz 23. Skradziona Biblia. Razem z kolegą prowadziłem beztroskie życie. Korzystałem z każdej przyjemności i cieszyłem się, że nie muszę pracować. Nie byłem bogaty, ale mój nadziany przyjaciel płacił za wszystko, więc dobrze się bawiłem. Beztrosko odrzuciłem też podarowaną mi Biblię. Zniszczyłem, wydzierając z niej kartkę po kartce, aby robić z nich tytoniowe skręty. Pewnego dnia Biblia gdzieś zniknęła. Potem kumpel zerwał ze mną kontakt i moje cudowne życie gwałtownie się zakończyło. Jakiś czas później poszedłem ponownie spotkać się z moim starym kumplem. Powiedział do mnie: Muszę ci coś wyznać. Ukradłem kiedyś twą Biblię. Pewnego dnia, gdy wszedłem do twojego domu, nie było cię. Wziąłem więc odruchowo pierwszą książkę, która wpadła mi w ręce, twoją Biblię. Otworzyłem i przeczytałem. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Tekst poruszył mnie tak bardzo, że chciałem czytać dalej, więc po prostu wziąłem ją ze sobą. Cóż to była za książka? Co za odkrycie! Biblia pokazała mi, że jestem grzesznikiem wobec Boga, człowiekiem przytłoczonym winą i potrzebującym ratunku. Znalazłem go u Jezusa. On jest teraz moim Zbawicielem. Jestem szczęśliwy. Proszę, wybacz jednak tę kradzież. Stałem oniemiały. Po jakimś czasie sam zacząłem czytać Słowo Boże. Nie trwało już długo, gdy znalazłem wszystko, czego potrzebowałem. Zbawiciela Jezusa Chrystusa. On żyje.